Cześć, witajcie kochani u Magnetycznego o bardzo wczesnym poranku. Jak widzicie, sprzęt już jest na biurku. Następnymi urządzeniami właściwie będzie laptop Lenovo IdeaPad 330 15 IGM. To klientka zgłosiła się z laptopem w celu chyba reinstalacji systemu, z tego co pamiętam, z tego co mówiła, że zamula. Nie wiem, jaka jest konfiguracja tego laptopa, chociaż mogę się tutaj troszeczkę domyśleć, ale to będziemy działać. Dopytam też, czy będzie chciała czyszczenie chłodzenia. Takie standardowe, podstawowe rzeczy. Z takich prac serwisowych, które mnie tutaj jeszcze czekają, jest komputer stacjonarny, niskobudżetowy. Klient sobie zażyczył, żeby jednak sprawdzać płytę. Doniósł mi dwa procesory, niestety płyta nie działa. Procesor jeden zimny trup, nic nie działa, wszystko sprawdzone, peryferia, RAM, jak widzieliście, grafika sprawdzona była, wszystko działa, płyta z procesorem nie. Drugi procesor zaczął się coś tam grzać, więc chyba jest sprawny z tego, co mi wiadomo, aczkolwiek mógł się wysypać też BIOS płyty. Taką opcję biorę też pod uwagę. Klient został poinformowany. No i prosił, żeby spróbować odratować. No, także tu nasuwa się to pytanie, które zamieściłem Wam w ankiecie, także możecie odpowiadać, czy ratujecie starszy sprzęt klientom za wszelką cenę? Czy zdarza Wam się? No oczywiście, tak jak mówię tutaj, jestem ciekaw Waszych opinii, jak to u Was wygląda, a jeśli już ratujecie, to za jakie pieniądze? To też jest chyba najważniejsza kwestia. Także cóż, zaczynamy kolejny magnetyczny dzień do pracy. Rodacy. Ahoj!